Cześć wam wszystkim, z tej strony Veni, witam w kolejnym odcinku serii od zera do milionera. Moi drodzy, pod ostatnią częścią ponad 2000 łapek w górę, to jest coś niesamowitego, głowa mała. Ja nie nadążam z robieniem dla was materiałów, ale skoro taki standard wprowadziliście, no to robimy to standardem, dlatego znowu 2000 i lecimy z koksem. Zaczynamy od informacji dla nowo dołączających. Moi drodzy, jeżeli jesteście nowi, musicie obejrzeć zerowy, pierwszy, drugi, trzeci odcinek, żebyście to wszystko skumali, aby te milionowe składy nie były tylko mrzonką. A teraz bez zbędnego gadania przechodzimy do zarabiania. W dzisiejszym odcinku jak zaczynają Janusze, czyli 5,5 tysiąca końców na start bez meczy i handlu. 2. Januszujemy na draftach. Co się pod tym kryje? Za chwilę się dowiecie. VVW59, czyli snajperka. Jak bezpiecznie korzystać z tej metody, aby uniknąć banów od EA. Moi drodzy, często dostaję wiadomości typu mam 500 końców, jak zacząć? Nie musicie zaczynać od 500 końców. Jest pewien sposób, który daje wam na początku około 5,5 tysiąca końców. Jest to bardzo proste. W swoim klubie przechodzicie do katalogu i wykupujecie wszystkie stroje, herby, piłki, które wam daje EA. Jeżeli nie posiadacie odpowiedniego levela, prosicie znajomego, aby wam podarował jako prezent, bo to też jest opcja. Po squickselowaniu wszystkiego macie około 5000 końców. Ja nie squickselowałem dwóch rzeczy: historycznego stroju Realu i historycznego stroju Niemiec, bo je można sprzedać za 500-750 końców. Te 5,5 tysiąca końców, wykorzystując VVW59 w bezpieczny sposób, ale o tym za chwilkę, pozwoli wam na w miarę szybkie i bezpieczne pomnożenie waszej małej fortuny. Co rozumiem przez januszowanie przy draftach? Aby zagrać drafta, musicie zapłacić albo 15 tysięcy końców, albo 300 FIFA pointsów. To nie mało, ale jest na to sposób. EA daje możliwość założenia 10 klubów do waszej FIFA. 10 klubów razy 15 tysięcy, no bo każdy żeton jest darmowy, daje 150 tysięcy końców. A przy odrobinie szczęścia, moi drodzy, możecie z tego wyciągać naprawdę krocie. Po zagraniu 4 draftów wyciągnąłem 100 tysięcy końców. Przy obecnej sytuacji na rynku to bardzo dużo. Moi drodzy, zanim przejdę do wytłumaczenia, jak bezpiecznie korzystać z VVW59, czyli snajperki, informacja dla nowych osób, które nie wiedzą, co znaczy VVW59. Moi drodzy, w tle macie tam pokazane, poopisywane, jak się stosuje tą metodę. Naprawdę można zarobić krocie, chociaż trzeba mieć troszkę szczęścia, trzeba być szybkim, no ale się da. Tam macie wybranych zawodników, przykładowych oczywiście, bo możecie sobie znaleźć jakichś swoich, możecie próbować na innych kartach jednorazowych. No sky is the limit. Ja co jakiś czas będę robił odcinek, w którym będę sugerował, na czym się dobrze teraz VVW59 stosuje, ale ten odcinek będzie ogólnie o wytłumaczeniu wam, jak robić, żebyście te konta nie mieli banowane. Dlaczego? W tej FIFA pojawiło się coś takiego, że jak stosujecie tą metodę VVW59, to jeżeli cały czas klikacie, cały czas klikacie, cały czas klikacie, jest opcja, że zostaniecie zbanowani. Ja już zostałem zbanowany pierwsze na 15 minut, chyba potem na pół godziny, coś w tym stylu i wydaje mi się, że to jest rosnące. Nie do końca mamy informację, jak to wszystko wygląda, jaki to jest ban, czy może się pojawić ban na zawsze, ale już słyszałem o paru osobach, które od kilku dni nie mogą się zalogować do swojego konta.
Moi drodzy, jak z tym walczyć? Dlaczego w ogóle to jest zrobione? Bo to chodzi o te autoboty, które skupowały rzeczy i teraz te autoboty miały tam ileś dziesiąt kliknięć na minutę i też wy, jak klikacie stosując metodę VVW59, też tworzycie te kliknięcia. No, trzeba uważać, no bo oczywiście zadzwonicie do EA, tam wytłumaczycie, oni sprawdzą, że to nie jesteście botami po prostu, no ale ile to będzie trwało, czy to się w ogóle uda? Wiecie, jak to wszystko wygląda w realu, w rzeczywistości. Niekiedy się czeka kilka tygodni tak naprawdę, dlatego lepiej być przygotowanym. Moi drodzy, jeżeli korzystacie z tej metody, zmieniajcie co chwilkę graczy. Raz na czas zróbcie małą przerwę. Ja na przykład jak robię tą VVW59 na turę, no to potem sobie znalazłem jakiegoś zawodnika, na którym też można posnajpić, a o podobnej cenie, żebym nie musiał tam dużo zmieniać w cenie, prawda? No i jak na przykład poluję na Turę, którego można wysnajpić za 100 tysięcy coinsów, sobie wpisuję niekiedy DH, którego też niekiedy można wysnajpić za 100 parę tysięcy coinsów. I w ten sposób, moi drodzy, ja zwalniam troszeczkę to snajpienie, tych kliknięć jest mniej. System też widzi, że nie tylko na jednym zawodniku, bo jak autobot był, no to był ustawiony na jednego zawodnika, więc w ten sposób unikacie tych banów. Naprawdę myślę, że warto się do tego dostosować i no tam nie ryzykować utraty możliwości handlowania, możliwości no po prostu zakupu zawodników, bo moi drodzy, z tym to się wiąże, dlatego zwracajcie na to uwagę, to jest bardzo ważne. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się paru nowych rzeczy i co najważniejsze, że będziecie próbowali z nich korzystać, bo moi drodzy, na pewno no niektóre rzeczy są czasochłonne, wymagają troszkę waszego wysiłku, no ale bez tego no niestety nie będzie żadnego rezultatu. Moi drodzy, w tym momencie się z wami żegnam. Przypominam, że prawdziwi Janusze oprócz tego, że zarabiają, oprócz tego, że handlują, lajkują. Dlatego wzajemne wspieranie i motywowanie się zawsze na propsie. A teraz się z wami żegnam. Pozdrawiam, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!